Jak obiecywał, tak zrobił. Jest kolejne weto prezydenckie Karola Nawrockiego. Ja nazywam się Zuzanna Dąbrowska-Pieczyńska i zapraszam na kolejny wideokomentarz.
800+ powinno przynależeć się tylko tym obywatelom, tym uchodźcom z Ukrainy, którzy podejmują się obowiązku pracy. Wydawać by się mogło przez długi czas, że jest to rodzaj kompromisu różnych środowisk politycznych i wielu kandydatów. Tak się jednak nie stało, bowiem ustawa, którą dostałem na swoje biurko, drodzy Państwo, o pomocy obywatelom Ukrainy, nie dokonuje tej korekty, wokół której toczyła się przez długi czas debata publiczna. A ja swojego zdania nie zmieniam i zamierzam wykonywać swoje zobowiązanie i uznaję, że 800+ powinno przynależeć tylko tym Ukraińcom, którzy podejmują się wysiłku pracy w Polsce.
Dziękuję wszystkim moim widzom, którzy są na kanale. Bardzo dziękuję za aktywność i za wciąż przybywające subskrypcje. Dziękuję tym, którzy wspierają mnie poprzez wirtualną kawę, czy też super podziękowania tutaj na YouTubie. Jeżeli ktoś z Państwa zechciałby w ten sposób wesprzeć moją pracę, to link do wirtualnej kawy zostawiam w opisie. I ostatnie ogłoszenie. Dziś o godzinie 17 wspólny mój z Karolem Gacem live, transmisja na żywo, skomentowanie najważniejszych bieżących wydarzeń na kanale u Karola. Mam nadzieję, że się widzimy. Do zobaczenia i już przechodzimy do tematu odcinka. Prezydent Karol Nawrocki ogłosił swoje nowe prezydenckie decyzje. Podpisał 5 ustaw, 3 ustawy zawetował. Wśród podpisanych ustaw ustawa o karcie nauczyciela, o prawie bankowym, usprawnieniu przechowywania nawozów naturalnych, chyba taka najbardziej interesująca dla opinii publicznej, to ustawa o karcie nauczyciela i likwidacja tzw. godzin czarnkowych. Co zawetował prezydent Karol Nawrocki? Najważniejsze, najistotniejsze i to, o czym rozpisują się media, to ustawa o pomocy obywatelom Ukrainy. O co chodzi szczególnie? Chodzi o to, aby świadczenie 800+ mogli otrzymywać tylko ci Ukraińcy, którzy podejmują pracę zarobkową w naszym kraju. Obecnie Ukraińcy mają takie same uprawnienia jak obywatele Polski, czyli niezależnie od tego, czy pracują, czy nie pracują, czy dokładają się do naszego wspólnego budżetu poprzez odprowadzanie składek, dostają świadczenie 800+, jeżeli tylko udokumentują, że mają dziecko w wieku szkolnym w Polsce. O tym, żeby ograniczyć świadczenie 800+ tylko do Ukraińców, którzy podejmują pracę zarobkową, mówiono bardzo dużo, mówiono w kampanii wyborczej. Co ciekawe, to jest postulat składany także przez Rafała Trzaskowskiego, który w kampanii, walcząc o pałac prezydencki, skręcił mocno w prawo i częściowo przejął retorykę Konfederacji. Tak deklarował, wyborów nie wygrał. Podobną deklarację składał prezydent Karol Nawrocki, który dzisiaj realizuje swoje obietnice, powtarzając hasło po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy. W poniedziałek Karol Nawrocki wystąpił na konferencji prasowej ze swoimi współpracownikami i powiedział, że potrzeba sprawiedliwości społecznej, a sprawiedliwość społeczna wymaga tego, że tylko Ukrainiec, który tutaj jest legalnie, który tutaj legalnie pracuje, który chce współżyć z Polakami na równych zasadach, może mieć prawo do takich świadczeń. Karol Nawrocki powiedział, że 3,5 roku po barbarzyńskim ataku Rosji na Ukrainę sytuacja się zmieniła. W pierwszych tygodniach, miesiącach i nadal wciąż Polska jest w forpoczcie państw wspierających Ukrainę poprzez pomoc finansową, militarną, humanitarną, a także lobbowanie na rzecz Ukrainy na arenie międzynarodowej. Jednak przyjęte wtedy przepisy już dzisiaj są nieadekwatne i nie odpowiadają po pierwsze sytuacji obiektywnej, stanowi finansów publicznych, a także emocji społecznej, która jasno wskazuje, że Polacy domagają się tego, aby Ukraińcy nie byli traktowani w żaden sposób priorytetowo. Karol Nawrocki zaznacza, że wprowadziliśmy jako Polska wiele rozwiązań, także prawnych, ale w tych latach bardzo wiele się zmieniło. Nadal jesteśmy narodem otwartym na pomoc i to się nie zmienia. Jak również nie zmienia się nasz strategiczny cel. Interesem Polski jest militarne wspieranie Ukrainy w tym konflikcie, bo Federacja Rosyjska jest zagrożeniem dla świata. Nawrocki przekazał, że sytuacja w zakresie polskich finansów publicznych i emocji politycznej, a także społecznej po prostu się zmieniła. Prawo zaproponowane 3,5 roku temu dzisiaj powinno zostać skorygowane. Jestem przekonany, mówi prezydent Nawrocki, że wszystkie większe środowiska polityczne zadeklarują jasno, iż 800+ powinno przynależeć tylko tym uchodźcom z Ukrainy, którzy pracują. Ustawa, którą dostałem na biurko o pomocy obywatelom Ukrainy, nie dokonuje tej korekty. Ja zdania nie zmieniam i zamierzam wykonywać swoje zobowiązania z kampanii wyborczej. Karol Nawrocki dodał, że oprócz kwestii 800+ on również będzie zabiegał o to, aby w służbie zdrowia Ukraińcy, przybysze z Ukrainy, uchodźcy, migranci nie byli traktowani priorytetowo. Była nawet taka zapowiedź w czasie kampanii wyborczej Karola Nawrockiego, że imigranci, uchodźcy mieliby być odsyłani na koniec kolejki. Zobaczymy, jak ten temat będzie prowadzony dalej. Na dziś wiemy jedno, jest weto do tej ustawy. W czasie tego samego briefingu prasowego prezydent Karol Nawrocki zapowiedział, że nie tylko wetuje, ale i uruchamia pracę nad własną inicjatywą prezydencką, która miałaby dotyczyć również obywateli Ukrainy.
Moi współpracownicy są, drodzy Państwo, gotowi do ciężkiej pracy w najbliższych dniach, nawet przez 24 godziny, jeśli jest taka konieczność. Bo
Zachęca do wzięcia udziału w pracach nad tą ustawą wszystkie środowiska zasiadające w polskim parlamencie.
A także wyraził nadzieję na to, że premier i parlament będą chętne do merytorycznej pracy i rozwiązywaniem najbardziej palących polskich problemów. Już teraz Karol Nawrocki wskazał, jakie zapisy powinny znaleźć się w tym nowym projekcie i to są zapisy dotyczące różnych sfer naszego życia publicznego. Karol Nawrocki chce zmienić to, jak dzisiaj jest przyznawane obywatelstwo Rzeczypospolitej Polskiej. Zapowiedział wydłużenie procedury uzyskiwania obywatelstwa z 3 do 10 lat. Zapowiedział, że taka propozycja w tym projekcie się znajdzie. Dalej w prezydenckiej inicjatywie ma być także zaostrzenie kary za nielegalne przekroczenie granicy Rzeczypospolitej Polskiej. Według prezydenta taka górna granica tej kary powinna zostać podniesiona do lat 5. Następnie, co chyba najbardziej interesujące, prezydent Karol Nawrocki zapowiedział konkretne działania mające usankcjonować promowanie ukraińskiego nacjonalizmu. Karol Nawrocki powiedział, że to ma być komponent zasadniczy tejże ustawy i ma to służyć wyeliminowaniu rosyjskiej propagandy, a także ustawić relacje z Ukrainą na równorzędnym poziomie. Karol Nawrocki mówi o potrzebie wzajemnego szacunku między Kijowem a Warszawą i dodaje, że powinniśmy zawrzeć w projekcie ustawy jednoznaczne hasło Stop banderyzmowi. W kodeksie karnym miałyby zostać zrównane symbole nazistowskie, komunistyczne z symbolami banderowskimi właśnie, co również musiałoby wywołać zmiany w ustawie o Instytucie Pamięci Narodowej. Nawrocki zaznacza, że są to rozwiązania, które leżą nie tylko w interesie Polski, ale także w interesie Ukrainy. Podkreśla, że eliminowanie z polskiej przestrzeni publicznej przejawów ukraińskiego banderyzmu będzie służyło tym wszystkim Ukraińcom, którzy są tutaj legalnie, chcą pracować, chcą asymilować się z naszym społeczeństwem, bo są także Ukraińcy, którym po prostu przeszkadza to, co niekiedy wyczyniają ich rodacy. To samo odnosi się do ograniczenia 800+ tylko dla osób pracujących. To ograniczy pewną grupę darmozjadów, osób, które są po prostu na garnuszku państwa, które wykorzystały napaść Rosji na Ukrainę po to, aby żyć sobie dobrze za nasze pieniądze. Oczywiście warto pamiętać, że i ten medal ma dwie strony i już zaczęły pojawiać się pytania, czy ograniczenie 800+ tylko do osób pracujących jest na pewno dobrym pomysłem. Pojawiają się przykłady: kobieta wychowująca trójkę dzieci, która nie jest w stanie podjąć pracy zarobkowej, takiej Ukraińce świadczenie również Zostanie odebrane, ale jak rozumiem, ruch prezydenta to jest wskazanie, taka mobilizacja osób, aby poszukały pracy. Niekoniecznie każdy musi pracować na cały etat. Są także umowy zlecenia. Zawsze można wziąć 1/8 nawet etatu, pracować w pomniejszonym wymiarze godzin i chociaż w ten sposób dokładać się do polskiego budżetu. I garść statystyk w roku 2024 ponad 500 008 dzieci cudzoziemskich otrzymywało świadczenie wychowawcze 800+, to o 70 tysięcy mniej niż w roku 2023. Oczywiście największą grupę wśród tych ponad 500 tysięcy stanowią Ukraińcy i według danych rządowych to 422 tysiące dzieci ukraińskich w roku 2024, wśród innych narodowości także Białorusini 34 tysiące, Rosjanie, Rumuni i Wietnamczycy. Karol Nawrocki nie zwalnia tempa, wetuje, podpisuje, zgłasza własne inicjatywy prezydenckie, co sprawia, że rządzący no chyba będą musieli wziąć się do roboty. Z takim prezydentem nie będzie można było się zasłaniać tym, że on wszystko wetuje. No bo tak, jeżeli coś wetuje, to od razu zapowiada swoją własną inicjatywę, czym chce wymusić na rządzie działanie. A to, że rządzący będą mieli duży problem z tak aktywnym prezydentem, który już, to mocno widać, będzie różnił się od prezydenta Andrzeja Dudy, świadczy na przykład artykuł opublikowany w Newsweeku, gdzie autor zaznacza, że jego zdaniem to, co robi Karol Nawrocki, to już jest przygotowanie do kampanii prezydenckiej w roku 2030 i jeżeli prezydent utrzyma tempo, utrzyma tę energię, tę aktywność, to ma reelekcję w kieszeni, a ten rząd ma poważny problem. Zachęcam Państwa do dyskusji w komentarzach. Ciekawa jestem, co Państwo sądzą o decyzjach prezydenta Karola Nawrockiego. Proszę o polubienie tego materiału, podawanie go dalej, a także o subskrybowanie mojego kanału. I cóż, już teraz zapraszam na kolejny wideo komentarz.